Witajcie na kanale Zdrowie z Ciekawości. Dziś opowiem Wam o praktycznych trikach na spokojniejszy sen dzięki diecie. Sen to podstawa zdrowia i dobrego samopoczucia. Często jednak problemy ze snem wynikają z wielu czynników, a jednym z nich jest to, co jemy. Dziś podpowiem Wam, jak dzięki odpowiedniej diecie można poprawić jakość snu i budzić się wypoczętym. Po pierwsze, unikaj jedzenia tuż przed snem. Jedzenie dużych posiłków bezpośrednio przed pójściem spać może utrudniać zasypianie i obniżać jakość snu. Zwłaszcza ciężkostrawne, tłuste lub pikantne potrawy mogą wywołać zgagę lub nieprzyjemne refluksowe dolegliwości, które będą Cię budzić w nocy. Staraj się ostatni posiłek spożyć co najmniej dwie godziny przed snem. Po drugie, wybieraj produkty bogate w tryptofan. Tryptofan to aminokwas, który organizm przetwarza na serotoninę i melatoninę, hormony kluczowe dla regulacji rytmu snu i czuwania. Znajdziesz go między innymi w indyku, łososiu, tofu, jogurcie, orzechach włoskich i migdałach oraz nasionach dyni. Wprowadź te produkty do swojej diety, aby naturalnie wspierać produkcję melatoniny. Po trzecie, jedz dużo warzyw i owoców. Dieta bogata w świeże owoce i warzywa pomaga poprawić sen dzięki zawartości błonnika, witamin oraz związków o działaniu przeciwzapalnym. Szczególnie korzystne są banany, wiśnie, ananas, szpinak, pomidory. Błonnik z warzyw pomaga w głębszym, bardziej regenerującym śnie. Po czwarte, spożywaj złożone węglowodany. Produkty bogate w pełne ziarna, takie jak owies, brązowy ryż czy quinoa, stabilizują poziom cukru we krwi i wspierają produkcję serotoniny. Dzięki temu sen staje się dłuższy i mniej przerywany. Po piąte, unikaj kofeiny i alkoholu przed snem. Kofeina, czyli kawa, herbata, napoje energetyczne, działa pobudzająco i może przeszkadzać nawet sześć godzin po spożyciu. Alkohol może ułatwiać zasypianie, ale obniża jakość snu, prowadząc do częstych wybudzeń. Po szóste, pij herbaty ziołowe i lekkie mleko. Herbaty, takie jak rumianek, mają właściwości uspokajające. Ciepłe mleko zawiera tryptofan i może działać kojąco na układ nerwowy przed snem. Zatem zapamiętajmy, aby nasz sen był lepszy należy jeść regularnie, unikać posiłków późnym wieczorem, włączyć do diety produkty bogate w tryptofan, magnez, witaminy z grupy B, stawiać na warzywa, owoce i pełne ziarna, unikać kofeiny i alkoholu przed snem, sięgać po naturalne wspomagacze snu, jak rumianek czy ciepłe mleko.
Zmiana nawyków żywieniowych to prosty krok do głębszego, zdrowszego snu, dzięki któremu zyskasz energię i poprawisz swoje zdrowie. Daj znać w komentarzu, które triki zadziałały u Ciebie najlepiej i podziel się tym filmem ze znajomymi. Kliknij subskrybuj i dołącz do naszej zdrowej społeczności. Razem zadbamy o lepszy sen i samopoczucie. Do usłyszenia następnym razem. Dbajcie o siebie z ciekawości.